Ptaszki, nie!
Co to było? Ręce chyba nie powinny się tak wyginać.
A, tato, nic ci nie jest?
<laughs> Nic a nic, muszę tylko... A, co za ból! Czuję straszny ból!
Dzwonię po karetkę.
Sharon, to boli!
No, proszę bardzo, kochanie. Odpręż się. No, zobaczymy, ile nas to kosztowało. O, $700 za przejazd karetką do Mrukowa? To 50 kilometrów stąd, plus $60 za... Ciąg dalszy na stronie 16. Gazę! Gaza kosztuje maks 70 centów! Jak mamy za to zapłacić?
Spokojnie, kotku, mam ubezpieczenie. Powinno pokryć większość kosztów.
To jest kwota już po ubezpieczeniu!
Wow!
Nie stać nas na to!
No to zwiewamy! Mam sporo peruk i dokumentów z fałszywymi tożsamościami. Jakby kto pytał, jesteśmy Templetoni z Poughkeepsie.
Nie, Darryl! Nie możemy porzucić naszego domu. Musimy tylko uzbierać pieniądze. Urządzę wyprzedaż wypieków z moimi słynnymi babeczkami.
O, a ja sprzedam swoją kolekcję egzotycznych roślin, nawet te mięsożerne.
Mięsożerne? Nieważne. Zróbcie tak. Tata weźmie zwolnienie, a ja potroję liczbę moich zleceń na śwince. Opłacimy ten rachunek. Może. Kto wie.
A ja mogę zająć się domem, podczas gdy... Agonia!
Tak, Pete, obaj wiemy, że to raczej nie pyknie. Nowy pomysł? Muła!
Ty będziesz się zajmował domem?
Ta, a co za problem? Podniosę skarpetkę tu i tam, poprawię poduszki, luzik, arbuzik, nie guzik.
O, to było fajne.
Ja wymyśliłem to jakiś czas temu i czekałem na okazję, żeby <laughs> powiedzieć.
Czad.
Strasz!
Każdy już pomaga i stara się, żeby zdobyć trochę kasy. Każdy pomóc chce, do pracy marsz, zarobić muszą dziś. I pracy nie bój się, bo ona cię nie hańbi. Musisz dzieci nakarmić, a tatuś niech odpocznie, nie robiąc nic. Pracuj cały dzień, kasa się zaczyna zbierać.
Agonia!
Pracuj cały dzień, nie potrzeba domu sprzedać. I oddaj też niebezpieczne kwiatki swe. Pracujmy więc przez cały dzień, żeby budżet już był okej. Pracujmy więc.
Uch, było trudniej niż sądziłem, ale już koniec. Czas na relaks. Aaaa! Mieszkam z bandą dzikich zwierząt!
Strasz! Nie mogę dosięgnąć owsianki!
Już idę!
Tak, panie i panowie, zgadza się. Jest wanilia, jest czekolada, jest tęczowa posypka. I każda babeczka zawiera mój sekretny składnik. Sól? Co? Nie! Sekretny składnik to radość.
Niech to korbka! Dlaczego zawsze muszę pomylić sól z cukrem?
Psst, Sheila, po co ci babeczki, skoro możesz mieć to?
Witaj, ślicznotko.
Skończyłem. Teraz mogę się odprężyć i spoczywać w pokoju.
Strasz! Nie mogę się podrapać! Musisz tam wejść i to za mnie zrobić.
Nie, muszę jeszcze zrobić obiad i skosić trawnik. Do tego... Dobra. O, ten smród bije na głowę nawet skarpetki Darryla. To dużo nam brakuje do opłacenia rachunku?
Już? Prawie. Troszkę w lewo. Jeszcze troszkę.
Co ja znoszę dla tej rodziny?
Udało się! Sprzedałam wszystkie babeczki! Znaczy, czy były jadalne? Nieważne, bo teraz posłużą celom naukowym.
A macie słone babeczki!
A jak tam roślinki?
Została jedna i bardzo nie chcę jej sprzedawać. Ta ma największy apetyt. Nawet nie wiem, ile bym za nią chciał.
Dam ci moje roczne kieszonkowe.
Sprzedana! Nie przyjmujemy zwrotów.